I tutaj świetne połączenie. Mamy wysokiej jakości krzesła, każde w skórze, ale też każde w innym odcieniu. Jednak to wszystko ze sobą bardzo dobrze współgra, bo kolor stołu jest w zasadzie identyczny z kolorem podłogi. Przechodzimy sobie dalej. Mamy barek w takim musztardowym kolorze, zarówno drewno, jak i hokery. Idziemy coraz wyżej, coraz wyżej. Szafki na tle, uwaga, ściany drewnianej, czyli powtórzenie tego wszystkiego, co mamy na podłodze, przechodzi sobie gładko, idzie do samego sufitu. I tutaj tak naprawdę ta kaskadowość się kończy. W najwyższym punkcie tego salonu schodzimy później coraz niżej, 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 aż docieramy tam. Kuchnia wykonana jest z najwyższej jakości materiałów. Na początek mamy świetny granitowy blat. To jest granit szczotkowany, bardzo trwały, bardzo wytrzymały, jeden z najlepszych w zasadzie materiałów, które można wykorzystać w kuchni, w ogóle na blaty. Kolor, który tutaj jest, nie jest przypadkowy. Przypomnę Wam, że nasza kurtyna zewnętrzna ma odcień szary. Nasze kurtyny wewnętrzne trochę grafitowe. No i do tego wszystkiego ten grafit, który jest na frontach szafek. Nie z byle jakiego materiału, tylko ze spieku kwarcowego. Słuchajcie, za tą ścianą pewnie jest spiżarnia, bo widzę tutaj uchwyt, klameczkę taką niby. Sprawdzimy to, chodźcie. To wcale nie jest spiżarnia. To jest po prostu druga kuchnia. Nazywana zazwyczaj w takich domach brudną kuchnią. To właśnie tutaj tak naprawdę przygotowuje się wszystkie posiłki i jak komuś się nawet nie chce sprzątać, po prostu zaciąga się te drzwi i wychodzi się. No właśnie, chodźcie dalej.